Już okazję i przyjemność witać Pana Jezusa Miłosiernego, relikwie Jana Pawła II. A teraz mam wielką radość powitać w naszej wspólnocie parafialnej Jego Ekscelencję księdza biskupa Piotra Skuchę. Dziękuję mu za to, że przybył dzisiaj do naszej parafialnej wspólnoty, za to, że będzie przewodniczył naszym modlitwom w tej Eucharystii, którą pragnie ofiarować w intencji wszystkich parafian. Prosimy, księże biskupie, o to, byś nas poprowadził dzisiaj w tej jakże ważnej dla nas modlitwie w tym uroczystym dniu dla naszej parafii.
Przeprośmy teraz Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem wsłuchiwać się w Boże Słowo i mogli uczestniczyć w tej ofierze Jezusa Chrystusa i Jego Kościoła. Spowiadam się
Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, Dziewicę,
wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie
do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad